Siemaneczko, z tej strony Tadek, witam was w grze Lightyear Frontier. Gra, w której z tego co widziałem <laughs> mamy farmę i robota. I tyle w sumie mnie przekonało do ściągnięcia jej z racji tego, że jest to gra w Game Passie, jak również jest ona dostępna z tego co widziałem na Steamie. My akurat mamy ją w Game Passie, więc dlaczego by nie skorzystać i nie spróbować tutaj pograć. Więc lecimy z grą jednoosobową. Miałem mały problem z połączeniem się, ale już to na szczęście rozwiązałem. Więc mam nadzieję, że teraz już kolejnych problemów nie będzie. Nowa farma niech będzie. Nie mam pomysłu na jakieś super nazwy. Więc zobaczmy, co i jak <clears throat> w tej grze jest. <laughs> To nawet widać, że ten dół od robota to jak z jakiejś ciężarówki amerykańskiej. Ziemia nie nadaje się już do niczego. Niektórzy podobnie jak ty ruszyli zasiedlać Lightyear Frontier. Szukasz nowego początku, nowego domu. No nie do końca pykło nam to lądowanie. No dobra. Myślałem się, że mapa nie jest generowana losowo. Wygląda jak taki przygotowany kawałek. Dobra, teraz powinno być ok, bo jakiś dziwny problem miałem z przechwytywaniem obrazu. Więc zaczęło mi go rwać. Na szczęście zauważyłem w porę, zanim cokolwiek żeśmy dłuższego nagrali. No i dobra, zobaczmy. O, tam coś się chyba stało, bo coś widzę, że jest jakiś dym pomarańczowy. Dobra, idziemy do tego naszego mecha. Mamy latarkę pod F i pod B mamy możliwość budowania czegoś. O, i kolejna ta miejscówka jakaś. A, no to jak blisko ta planeta jest. Znaczy blisko, no. Szum radia. O, kilofa dostaliśmy. Uderzenie, chwyt.
Finally, I'm getting through. That was quite the tumble you took there. Luckily, your biometrics tell me you're A-OK. But before anything else, let's put that mech of yours back in one piece.
Czekajcie, spróbujcie wiedzieć. No to jakiś komputer chyba pokładowy, czy coś do nas przemawia, nie jestem pewien. Ale zobaczmy, czy jest możliwość zwiększenia wielkości tych napisów na dole. Tak, żeby one były w miarę możliwości jak największe. No i żeby nie było problemów na zasadzie, że nie będzie tego widać. Zobaczmy, gra. Polski ma rozmiar. O, dobra, to jest maksymalnie jaki możemy dać. Co my mamy teraz zrobić? Zamontuj silnik mecha, zamontuj ramię mecha. No dobra. Czy ja mam rozumieć, że... A, tu jest, dobra.
Aha, muszę trzymać prawym. A, no ciekawe. To jest taki specjalny kilo.
Now flip that sucker sunny side up and hop in. We've got a planet to explore.
Okej. Misja rozpoczęta. Znajdź wąż nawadniający, nasiono armatę, piło ostrze, kiełko działo, żniwiarkę próżniową. Możliwe, że to jest w tych miejscach.
Excuse my manners. One kind of stops expecting guests after 200 years. Name's PIP3R. That's Piper for short. Up there in the sky. That blinking dot is yours truly. But enough introductions. Let's get you situated and make you at home.
No faktycznie widać. Zobaczmy, tu mamy jakiś zestaw przedmiotów. Wyjście, zobaczymy. Krzew. Aha, mogę tak zbierać. Nie, muszę rozbić i pozbierać. Ja to dziś mam zatanko. Aha, w taki sposób to jest zrobione. Dobra. Może ja do mecha muszę to włożyć. Dobra, chyba muszę tu mechem podejść. Brak narzędzi. Żniwiarka to. Próżniową. Żniwiarka próżniowa zbiera wodę i rośliny i może zniszczyć chwasty. I mamy ją na lewo. Mamy załadowany cały ten wody. Aha, wymaga ulepszenie, nieznane narzędzie. Ale powiem wam, że graficznie gra jest bardzo ładna. To co to jest? Uwaga, głęboka woda. No to rozumiem, że my pływać nie potrafimy. Aha, <laughs> śmiesznie, bo jeżeli wpadniemy na głęboką wodę, to zobaczcie, pyk, od razu nas cofa do mecha. Dziwne rozwiązanie. Zważywszy na to, że raczej chyba nie jest problemem implementacja tak jakiegoś podstawowego pływania do gry. No dobra. Może twórcy nie chcą, żebyśmy tu pływali. Okej. Dobra, musimy znaleźć po kolei te części. Jeżeli chodzi o ten wąż, tą armatę, tą piłę. Więc przejdźmy się. Czy da radę tu sprintem w nim biegać?
It never ceases to amaze. That magnificent mech, those high-powered tools, and even that ship of yours. The Farm Mech project really was extraordinary. Such a shame that it got cancelled in the end.
Okej, widzimy kolejne skrzynie. To jest jakaś mapa? Jest. Malutka jak na ten moment. Wczesny dostęp wczesnym dostępem, ale mapa naprawdę jest mała. A przynajmniej się taka wydaje, jak na nią spojrzeliśmy. Dobra, zbierzemy tutaj po kolei te, co mamy. Nasiono armatę. No.
It always puzzled me why Earth was so quick to give up on the Farm Mech project, sending us probes out to the edge of the galaxy to scan for hospitable planets. That was no small feat. Desperate times, I suppose.
A, nie mogę nawet mechem wpaść na tą niską wodę. Znaczy na płytką taką. Wąż nawadniający. Możemy strzelać teraz z użyciem tej wody.
Well, abandoning the Lightyear frontier for Mars does make some sense. It was a lot closer and would sustain Earth's population, at least for a while.
Odratuj sosnowe wyżyny, znajdź piło ostrze, kiełkodziało, zbierz drewno. Tutaj jakieś pokazuje rzeczy, ale nie wiem, o co chodzi jeszcze. Nakarm, podstawowa pasza. No dobra, tam jeszcze jeden i tu obok mamy. Widać, że zbliża się noc. Zaraz tam dotrzemy. O, to w ogóle jest jakiś budynek. Jakieś artefakty. Nie wiem, czy to jakaś skopana ziemia, czy co to ma być? No, to chyba gejzer jest w ogóle. Piło ostrze. Czy ja mogę go użyć do odblokowania tego gejzera? Skała w stawie. Wymaga ulepszenia narzędzia piło ostrze. No to... Aha, ja muszę ulepszyć. Chociaż chwila. Tak, no.
Just think about the thousands of people who initially came to the frontier, taking a chance on this one-way trip only to get abandoned. But for generations, they've managed to thrive here. Your neighbors are quite tenacious, huh?
Dobra, nasiona. A, wieczór się zbliża, więc tutaj jeszcze weźmiemy ostatnią tą rzecz i będzie git. W ogóle tam widzę jakaś taka mgła czy coś taka wyglądająca na niebezpieczną przy tym drzewie. Dobra, no to zostało nam do znalezienia już ta ostatnia rzecz, czyli kiełko działo. Tutaj możemy sobie załadować w tą piłę, kilof, czy czymkolwiek to jest, zielone drzewo. Wytniemy je po to, żeby przejść. Duży krzew. Dobra, czy on da radę wskoczyć? O, nie ma szans. Metr do góry to może, ale tutaj widzę odpada próba wejścia. O. Zbuduj miejsce do spania. Idź w spanko. Mecha mamy, to <laughs> najbezpieczniej by było w sumie w mechu spać, nie? Na takim nieznanym terenie. I tutaj mamy te kiełko działo, to ja poproszę. Niebieski barwokwiat. Zassajmy go. Surowiec odkryty. Klomb z niebieskimi kwiatami.
Look, I know you weren't sent here for a mission that's been canceled for nearly 2 centuries. You probably found that ship in a scrap heap somewhere and took off for greener pastures, right? No need to answer. It doesn't matter anymore. I'm just happy to finally have some company.
Dobra, i teraz najlepiej to by było znaleźć jakieś miejsce, takie na farmę typowo, czyli no dużo prostego terenu, więc no chyba zrobimy tak, jak twórcy to pewnie przewidzieli w większości przypadków graczy, którzy tu zaczną. No ten środek tutaj mapy, nie? Zaraz zobaczymy. Tak, no te łąki to jest chyba najlepsze miejsce na ten moment. Chyba że będą wymagały jakieś rośliny, tak jak to wymyślono na przykład w Valheim, tak? Że niektóre rośliny muszą rosnąć na odpowiednim biomie. No co by nam powodowało potrzebę gdzieś tam chodzenia i budowania tego w innych miejscach. Ale jeśli tak nie będzie, to raczej no ta farma będzie tutaj. Dobra, postarajmy się gdzieś tak w środek wejść, czyli jak jest to drzewko. Tutaj sobie poczyścimy, żeby było trochę miejsca od razu. Okej. O, czyżby drzewa już było... Drzewa, czyżbyśmy kamienia mieli już za dużo w ekwipunku? Widzę, że nie podnosi. W ogóle zobaczmy ekwipunek. 32 kamienia. W ekwipunku ciężar... Nie, no powinien podnieść w sumie ten kamień chyba.
Czemu on nie chce go podnieść? Można wystrzeliwać niektóre przedmioty. Dobra, zobaczmy. W takim razie, co tutaj mamy? Prasa do oleju, piec paszowy, wiata robocza. Poprawia wydajność tworzonych na niej konstrukcji. Boże, jakie... Mogłoby to szybciej przylatywać. Zobaczmy. Skrzynia magazynowa. Można w niej umieścić surowce. Potrzebujemy do tego drewno. Namiocik. Podstawowe domostwo. Dobra, czyli potrzebujemy trochę drewna jeszcze. Żółte drzewo. Pęd żółtego drzewa. No i zobaczcie, że już mnie o dziwo przeciążyło jakby. Gdzie niby teoretycznie powinno się jeszcze dalej zbierać te surowce. No bo ja mam tutaj wagę. Nie piszę, że maksymalna ilość danego surowca. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, zbudujmy te podstawowe domostwo. Tak, namiocik. Raz, dwa, trzy, namiocik mamy. Okej. Czy ja podniosę teraz to? A, dobra, coś się zbagowało niestety. Widzę, że nie podnosi wszystkich rzeczy. Bo nawet teraz, gdy mam już miejsce, tak? To nie chcę go wepchnąć. No dobra, trudno. Idziemy w spanko, tak jak gra tu mówi. Przytulność, efekt sokoloko. Masz szansę na znalezienie dodatkowych surowców w dziczy. Buduj dekorację blisko domostwa, aby zwiększyć przytulność. Zbuduj większe domostwo, aby uzyskać lepsze efekty przytulności. Ok, ciekawa mechanika. Dzień drugi. Fajnie pokazane, że wiemy, który jest też dzień przy okazji. Mamy zbudować mały klomp.
Morning. Hope you had a good night's sleep. Those new mech parts made a world of difference. The best looking ride in the frontier for sure.
Dobra. Fajnie, fajnie ten mech wygląda. Zobaczmy, co my tutaj mamy do zrobienia. Ognisko możemy, kamienne ogrodzenie, drewniane i mamy klomp z niebieskimi kwiatami. Widzę, że gra w jakiś sposób to próbuje przyklejać. Więc no o, podoba mi się to. Bardzo mi się to. Od razu mi się to podoba, bo przyklejone rzeczy dużo łatwiej gdzieś tutaj zrobić. Dobra, zróbmy sobie tutaj raz. Zwłaszcza, że to niewiele kosztuje. Czy to jest, ma wpływ na to? Tak, to ma wpływ, zobaczcie. Dobra, zbudujmy mały klomp. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Co tam gra chce w ogóle? Wiata robocza, to potrzebujemy drewna sporo. I mały klomp. Klomp to nie wiem gdzie. A, jest tutaj. Też potrzebujemy również drewna więcej. No dobra, to zacznijmy tutaj od wyrąbania tutaj jakiejś ilości roślin. Głównie drzew. Ok.
Gra proponuje. Zadanie jest odratować sosnowe wyżyny. Czyli coś tam się musi dziać niedobrego. Kamień przy okazji pozbieramy. O, to jest ten, co chyba wyrzuciliśmy go wczoraj. No, to ciekawie wygląda ta miejscówka. Dobra, bo już mnie przeciążyć. Zaraz nas przeciąży. Dobra, mamy 17 drewna, to jest trochę mało. Dajmy skrzynię. Otwórz. Ja to wszystko powrzucam. Ok, wyrasta z niego drzewo z żółtymi liśćmi. W ogóle tutaj widzę, że dziś handlować można, bo ceny są pokazane poszczególnych przedmiotów. No i dobra, możemy pobudować coś. Mamy drewno. Zobaczmy. Wow, ta wiata faktycznie jest dosyć spora. Czyli domyślam się, że tutaj jest tak zrobione, że wokół to jest chyba tego domku i dzięki temu zaliczają się te przedmioty wokół. Te, co budujemy, nie? Dobra, drewno. Dodaliśmy, mamy wiatę i teraz tak o, zbuduj prasę do oleju wewnątrz wiaty. Okej. Teraz tak, żeby dodamy to, co mamy. O, mamy wszystko na szczęście. Wytwórz dowolny olej, zbuduj mały klomp. Jeszcze tutaj ten klomp zrobimy do sadzenia. O, no niestety. Niestety, ale mamy za mało. Gdzie by go tutaj dać sobie? O, no, niech będzie tutaj. Potrzebuję do niego... A, bo bierze drewno z tego. Z skrzynki. No to fajnie. Kopiec. Czy ja muszę podejść i dokonać tego ręcznego? Otwórz. Olej roślinny. Czas wytworzenia 30 sekund. Włókno roślinne 5 w kolejce. Damy od razu 5 w kolejce. Zobaczmy, jak to jest z tym sadzeniem tutaj. A, dobra, wiem już jak. Musimy zmienić pewnie na te narzędzie do siania. To jest, no dobra, może być nawet... Pędy muszą zostać podlane tylko raz. Dobra, to podlejmy je. Mam już zaliczone, <laughs> bo w sumie to nie wiem. Aha, dobra, jest taka... Robi się takie coś, jakby... To wiemy, że jest podlane. Dobra. To weźmiemy jeszcze te jagoda coś tam.
Olej roślinny się wytworzył, to mamy nasiona polijagód. Zobaczymy. No i to żółte drzewo przy okazji zasadzimy. Staram się go nie zniszczyć. O, dobra, kopiec. O, osiągnięcie nawet wpadło. Chyba trzeba by było podlać, tak? Nasiona potrzebują wody do wzrostu. No fajnie, że nawet jest taki efekt. Że widać, jak było podlane, nie? Aha, to nam to po prostu wyrzuca. No i dobra. I mamy olej roślinny. Po czym mamy teraz zadanie odratować sosnowe wyżyny. Postępy odratowywania, cokolwiek to znaczy. Tu wiemy, że surowce znajdujące się na tym naszym miejscu to są jeszcze jakieś 3 dodatkowe, których jeszcze nie widzieliśmy. Do tego mamy 7 skarbów tutaj jakichś. No to ciekawe. Obstawiam, że jednym z tych nasion, z tych takich nieodkrytych surowców prawdopodobnie będzie gdzieś tutaj ten metal, co jak żeśmy schodzili, to gdzieś był. To teraz gdzie ja zeskoczyłem, co taki metal było widać. Coś a la tytan, coś w tym stylu. Zaraz zobaczymy. To gdzieś przy skale było. W ogóle to jakiś dziwny domek. Co to jest? Gniazdo piórączyk. Cokolwiek to jest. Dobra. Tam w ogóle jakieś drzwi są. Czyli jakaś tajemnica jest na tej mapie. Sosnowe wyżyny. Aha. A, bo to jest, chodzi o to. O, to jakieś skażenie jakby jest. To co to jest? Jakby jakieś robaki to się przemieszczały, czy coś w tym stylu. Trujący śluz. Wymaga narzędzie wąż nawadniający. W sensie, że co, ja mogę to rozpuścić? A, okej. W ten sposób my to miejsce tak jak mamy oczyścić. Ciekawe. Spoko. Duży krzew. To jakieś mechanizmy ukryte w tych obeliskach.
This old thing caught your eye, huh? It's an ancient megastructure. No way to tell what it was built for. Maybe it's just a huge art installation. Either way, it's no matter now. For all intents and purposes, it's just another mountain.
No, na pewno coś można będzie zrobić. Nie wiem, czy teraz, czy po wykoszeniu tego całego trującego tutaj dziwny kamień. To weź go podnieś.
A, mam go rozbić. Dobra. Artefakt zdobyto. Jeden. Tu gdzieś drugi był. Ciekawe, czy mógłbym go... Chociaż nie, to jest zrobione ewidentnie, żeby tu wejść z buta. I rozumiem, że takich ukrytych jest tutaj gdzieś jeszcze 6 chyba. Tak, 6 jeszcze gdzieś tutaj jest ich ukrytych. Na razie tutaj nic nie ma takiego, żeby chyba było możliwość walki z czymś, ale obstawiam, że będzie dodane coś. Chociażby obstawiam, że tutaj będzie tego skażonego terenu coś broniło. W taki sposób, żeby nam życie utrudnić. To też jest, obstawiam, że do zniszczenia. A. O, tu kolejne artefakty mamy. Jakaś jaskinia. I grzyby. No, nie mogę ich zebrać. Czerwone te rośliny. Z grzyba coś leci w ogóle? Czy jest po prostu grzybem? No włókno nam leci. Myślałem, że mnie wybije w powietrze czy coś. No i tu kolejne. No ej, w sumie zaraz je znajdziemy wszystkie w tym tempie. Tutaj mamy skamieniały owad. Dobra, idziemy z tym do mecha. O, ten czerwony, nowa farba, skamieniały owad. Okej. Skamieniały owad to jest surowiec, no spoko.
No dobra, tak też wygląda ta giereczka. Tutaj jak widzicie będzie możliwość założenia własnej farmy, poszukania czegoś, są jakieś artefakty na mapie, więc to nie jest też tak, że gra nie będzie miała jakiegoś większego celu oprócz tej farmy. Myślę, że całkiem spoko będzie ta gierka. Tyle, że kwestia teraz jest ważna tego, jak szybko i w jakim tempie będą wydawane kolejne aktualizacje, tam dodające coś do roboty więcej, bo nie wiem na ten moment, na ile ta gra starsza. Jeszcze spróbuję tak przejść do końca ten wczesny dostęp i ewentualnie dać wam znać, ile mi to zajęło, a my zobaczymy się w odcinku może takim kolejnym, w którym już będę miał wszystko i będę w stanie wam powiedzieć, co i jak to wygląda pod względem rozgrywki. Tak więc to tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnych filmikach. Siemaneczko.